Dzień dobry, witam, czy jak kto woli, szczęść Boże. Z Pana jestem po nocnym dyżurze. Trochę jeszcze wypoczęłam, zjadłam obiadek, coś tam porobiłam i stwierdziłam, że może coś tam nagram. I dzisiaj naszła mnie taka myśl, że od jakiegoś czasu chodzą za mną święci i dopominają się uwagi. I wtedy ja muszę sobie, nie wiem, śledzić ich życiorysy, coś tam czytać, się interesować, zagłębiać. Nigdy tak nie było, teraz tak mam. <clears throat> Ale do rzeczy. Jak zaczęło się od świętej Katarzyny, poprzez świętą Faustynę, odsłuchałam sobie cały dzienniczek. Następnie przez świętą Teresę, która podobnie prowadziła dzienniczek, <clears throat> poprzez Teresa Dzieciątka Jezus, poprzez świętego Pawła, tak, ostatnio świętą Ritę, <clears throat> z racji tego, że ostatnio otrzymałam, znaczy jako nie jedyny, ale cały zakład, znaczy cały zakład. Na danej zmianie wszyscy pracownicy, jacy byli, otrzymali od sióstr różę świętej Rity poświęconą 22 każdego 22 danego miesiąca. Są te róże poświęcone, ale akurat w tym dniu siostrzyczki nam przyniosły. No i jak dostałam tą różę, no to oczywiście trzeba się było trochę tamtą świętą Ritą zainteresować. <clears throat> No i tak się zagłębiłam trochę, no bo już zapomniałam dokładnie, czym ona tam się zajmowała. Następnie ojciec Dolindo, teraz niedawno ojciec Pio. Niedawno również <clears throat> w kościele obchodziliśmy wspomnienie świętego Bartłomieja. A jak nie wiem, czy ktoś pamięta, wcześniej mówiłam, że parafia pod wezwaniem świętego Bartłomieja to jest parafia, w której ja może nie urodziłam się, ale po raz pierwszy usłyszałam Słowo Boże. Pierwsza parafia w moim życiu, <clears throat> z jakiej wyrosłam, z jakiej się wywodzę. No i też musiałam sobie prześledzić ten <clears throat> żywot świętego Bartłomieja. Moim zdaniem masakryczne sceny tam się odgrywały, ale Nie będę może rozwijać. <clears throat> Teraz niedawno, oczywiście błogosławiony Edmund Bojanowski, to jakby już samo to z racji tego, że jestem u służebniczek. Następnie święta Klara, z racji tego, że jest patronką mojej córki <clears throat> od bierzmowania. No i niedawno, zupełnie niedawno, raczej w sumie przedwczoraj, jakoś tak chodzi za mną święty Maksymilian Kolbe i ja się zagłębiałam w temat tutaj mojej odwagi <clears throat> i natrafiłam na jego słowa z takim cytatem. Odwaga jest ważniejsza od lęku. Jak znamy historię właśnie świętego Maksymiliana Kolbego, tak to on tutaj wykazał się niezwykłą odwagą, oddając życie za gajowniczka. I pomyślałam sobie, że no tu ten cytat, odwaga jest ważniejsza od lęku. Więc cokolwiek, co jest ważniejsze <clears throat> od lęku, warto tego, by się przeciwstawić wszelkim lękom, strachowi. Jest takim motorem do przełamywania tego lęku przez postawienie na odwagę. Ja się wczoraj tak trochę uśmiechnęłam, bo w grafiku miałam dyżur od godziny 19 do 7 rano, ale u nas w parafii... A jeszcze właśnie co najważniejszego chciałam powiedzieć, że no zastanawiałam się, co ci święci tak za mną, kurczę, chodzą. Codziennie jakiś i codziennie jakiś życiorys i codziennie nowy święty. No i przyszło do mnie takie oświecenie, że nie ma w sumie dnia, żeby jakiś święty nie upominał się o uwagę i już dotarło do mnie, dlaczego tak się dzieje. No przecież kurczę, no jak się mieszka w parafii pod wezwaniem wszystkich świętych, to nie ma bata, nie ma siły, żeby jakoś się nie upominali tam z góry, tak? Przecież to jest takie oczywiste, no takie logiczne, no takie, no.
No i logicznie. Dobra, idźmy dalej. No i znowu wracając do tego lęku. Tak, tutaj odwaga jest ważniejsza od lęku, że są w sumie ważniejsze rzeczy warte odwagi niż jakiś tam lęk i strach. No i ja wczoraj, mając ten dyżur od 19 do 7 rano, wiedząc, mając na uwadze to, że należę do wspólnoty, wiedząc i mając na uwadze to, że mamy wieczorem mszę z modlitwą wstawienniczą, z intencją uzdrowienia duszy ciała, o godzinie 18:30 i ja dyżur na 19. No i co tu teraz zrobić? Nikt nie chce się zamienić. Raczej krucho. No i pomyślałam sobie, że czy tak, najpierw dogadałam się z koleżanką, że zostanie za mnie z dniówki od 19 do 21. <clears throat> I to jakby miałam pewne. Po czym myślę sobie, kurczę, jak tu teraz zapytać o zgodę siostrę dyrektor, czy ona w ogóle się zgodzi. No, mając tutaj na uwadze to zwierzchnictwo, tak, najpierw urząd, potem reszta. Tutaj jakby nie było, ja jestem pracownikiem, siostra jest pracodawcą i tutaj ona decyduje, ja się w pełni słucham. No i to posłuszeństwo, tak, jest ważne, o czym ostatnio pan Michał Świderski wspominał i też pytał o te filary niezbędne, by uzyskać błogosławieństwo Boże. Ja tam wypaliłam, że oczywiście posłuszeństwo, no to idąc konsekwentnie tym torem, oczywiście posłuszeństwo między innymi siostrze dyrektor. No i myślę sobie tak, kurczę, tak się ostatnio z tą siostrą ciężko gada, ciężko się negocjuje, no. Ale dobra, no spróbujemy, jeśli odwaga jest ważniejsza od lęku. Znaczy może nie lęku, bo aż tak to nie, żebym się tak siostry bała, ale istniała taka obawa, że może siostra się nie zgodzi, że może miałam wcześniej jakoś <clears throat> próbować, nie wiem, pisać o urlop albo się zamienić. Ale dobra, i idąc tym tropem, postawiłam na odwagę, zaryzykowałam i o godzinie dokładnie 15:55 wiedziałam, że siostra jest po koronce, a jeszcze przed kolacją napisałam SMS-a z prośbą Czy nie byłoby możliwości, żebym przyszła na ten nocny dyżur na 21 i że koleżanka już o tym wie, tylko potrzebowałam siostry zgody, no i tak dalej. I siostra odpisała jednym słowem dobrze, więc ja tutaj euforia, bo bardzo, ale to bardzo chciałam być na tej mszy. Totalnie czułam, że mam tam być. <clears throat> I już taka happy. Pojechałam na to, pojechałam. I mogę powiedzieć, że był taki ogień, taki ogień i że po prostu do teraz czuję się, jakbym latała na wysokości lamperii, ale to nic. Wyszłam pół godziny przed czasem, 20:30, bo dogadana byłam z koleżanką, że wracam o 21:00. Jeśli 21, to 21. Ona miała autobus 21:13, więc ja musiałam zrobić wszystko, żeby być na czas. A jeśli dałam słowo, że będę, no to będę, tak konsekwentnie. No i my te dyżury nocne mamy pojedyncze, tak? Na całym domu, za cały dom jakby podczas godzin nocnych dyżuru nocnego odpowiada jedna osoba, więc tutaj nie ma możliwości, żeby ktoś nie dojechał, nie ma w ogóle takiej opcji. <clears throat> No i ja byłam rowerkiem i wychodzę z tego kościoła 20:30, więc już nawet też nie miałam okazji dawać świadectwa. A czułam, że Duch Święty mocno dotyka i po prostu to był taki ogień, taki żar, że... No i siadam na rower i zaczęło tak lać. Aha, jeszcze chciałam powiedzieć, że przez cały ten czas od 18:30 do 20:30 cały czas non-stop latał nad nami nietoperz, ponieważ nietoperze zamieszkują dzwonnicę naszego kościoła. <clears throat> No i on bardzo chciał brać udział w tym spotkaniu widocznie. A co? No i dobra. No siadam na ten rower i po prostu przyszło takie oberwanie chmury, że nim dojechałam do Skoczowa, to na mnie nie było suchej nitki. I wchodzę i taki Emilek, już taki staruszek, mówi: Pani Sylwia taka mokra. A ja mówię, no mokra, Emilku, ale co tam, to nic. To jest nieważne. Ważne, że byłam w kościele, bo bardzo, bardzo chciałam tam być. No i wyobraźcie sobie, że Zostałam uzdrowiona z haluksa w stopie, prawej stopie. Jeszcze niedawno był tak bardzo bolało mnie, bo byłam na weselu, trochę potańczyłam i ciasne buty, szpileczki, na lekkim obcasie, ja nie jestem wysoka. I jakby ten haluks się tak odezwał, że i teraz po tej modlitwie on zniknął i nie ma go. Świadectwo będę pewnie dawać później już na spotkaniu. Ale jeszcze chciałam powiedzieć na temat tutaj właśnie uzdrawiania, jakie się uzdrowienia dokonuje się podczas modlitwy wstawienniczej. I tutaj muszę powiedzieć o takiej modlitwie wstawienniczej ojca Daniela z Częstochowej, gdzie ja byłam świadkiem, jak jakieś pół roku temu przyszła do nas do pracy koleżanka i któregoś dnia, no po 3 miesiącach ona potem się zwolniła, ale bo miała inną pracę, tak bardziej w stronę jej wykształcenia, tam kursów, jakie posiadała i tak dalej, ale to nieważne. I ona pewnego razu mówi, że przychodzi ze łzami w oczach i mówi, że pytam, dlaczego płaczesz, a ona mówi, że zachorowała jej bratowa na kowida w wieku 45 lat, która ma dwóch synów, z tego jeden w wieku mojej Klaudii. I że sytuacja jest tragiczna, że ponad 70% płuc zajętych, że na sygnale jechała po prostu karetką do <clears throat> szpitala w Raciborzu, że tam leży pod respiratorem, że śpiączka, że lekarze raczej nie dają szans. A jeszcze niedawno przecież właśnie w ten sam sposób zmarła moja ciocia w wieku 62 lat. Nie wybudzili, nie byli w stanie. I tutaj ta dziewczyna. I ja tak bardzo mi było żal tych chłopaków i jej, bo no tak jakoś się postawiłam w jej sytuacji, w sytuacji tych chłopców. Tutaj ten jeden, ten młodszy, 16 czy 17-latek, podobno wpadł nawet w taką depresję z racji tego, co się stało. I postanowiłam, że się będę modlić. I przychodzę na nocny dyżur i wyskoczyło mi powiadomienie, że właśnie ojciec Daniel opublikował nagranie z modlitwy wstawienniczej. No więc sobie weszłam, słucham, słucham, słucham i nagle takie słowo poznania, że Pan Bóg uzdrawia Agatę. Więc ja szybciutko napisałam do koleżanki, wysyłając jej link i dopisałam, zobacz sobie, bo tak, jeszcze wcześniej zapytałam jej, jak ma na imię. Ona mówi Agata. I ja mając to gdzieś tam z tyłu głowy, słuchając tego nagrania, słyszę, Pan Bóg uzdrawia Agatę. Uchwyciłam się tego słowa i wysłałam jej link i dopisałam, zobacz sobie, bo padło tam jej imię. No i zaczęłam się modlić. Ale tam padło takie zdanie ojca Daniela w słowie poznania, że Pan Bóg uzdrawia Agatę i Sylwię. Sobie myślę, no mnie przy okazji. Takie zestawienie, pewnie nie przypadkowe. Po czym ojciec Daniel zrobił taką pauzę i dopowiedział z bezpłodności. On sobie myślę, no kurczę, no ta bezpłodność tutaj nijak się ma, nie pasuje, bo jak Agata, jeśli dobrze pamiętam, jak mówiła koleżanka, Agata ma dwóch synów, no ja mam córkę i syna. Sobie myślę, no dobra, no coś tu jest nie tak, ale znaczy wszystko tak, u Boga jest wszystko tak. Umówmy się. No ale uchwyciłam się tego, że Pan Bóg uzdrawia Agatę. A jeżeli tam uzdrowi mnie z czegoś dodatkowo, on wie lepiej z czego, no to super. No i modliłam się. I za 2 dni przychodzi koleżanka i mówi, wiesz, Agata została wybudzona. Niedługo wypisują ją ze szpitala i lekarze orzekli, że to cud. Ja się tak ucieszyłam, tak się ucieszyłam, pojęcia nie macie. I no tam jeszcze się śmiałyśmy z tego, że tam bezpłodność, że takie hasło. I wiecie co? I ja mówię koleżankom, jeszcze w szatni się przebieramy, wszystkie gadamy i ja mówię, kurczę, a wiecie, jaki miałam sen w nocy? One na mnie patrzą. <clears throat> No i opowiadam ten sen. Wtedy jeszcze weszła, opowiadam, opowiadam i wchodzi kolejna koleżanka, też się przysłuchuje. No i ja opowiadam, że była taka dziewczyna, która nie mogła mieć dzieci i z racji tego doznawała wielu nieprzyjemności ze strony koleżanek w pracy, bo śmiały się z niej, tak, dokuczały jej bardzo i ona już, mając tego wszystkiego po dziurki w nosie, No, brzydko mówiąc, wszystkiego już miała tego dosyć i wymyśliła sobie, że zacznie od tego momentu gadać, że jest w ciąży w trzecim miesiącu. I ja w tym śnie widzę, jak ona tak gada i gada i widzę, jak nagle podchodzi w tym śnie do niej Pan Jezus i mówi do niej: nie, ty nie jesteś w trzecim miesiącu, ty jesteś w drugim tygodniu. Mhm. I po prostu, no, szok. No i ta koleżanka, która weszła podczas opowiadania, ona nie słyszała, że to był taki mój sen. I mówi, to jakiś żart? A ja mówię, nie. A jak nie? A ja mówię, no nie. Ale to co? A ja mówię, no taki miałam sen. Taki miałam sen. No. No i tak. I dzisiaj w ogóle latam na wysokości lamperii po wczorajszym dniu. I jeszcze mam tak ostatnio, że Pan Bóg jakby przypomina mi rzeczy, które były gdzieś tam dawno wstecz, tak jak z tą kartką z Kościoła Świętego Klemensa, tak z 2003 roku. Tak wczoraj właśnie też podczas tego wieczoru na modlitwie w uwielbieniu nagle zaczęliśmy śpiewać piosenkę o piękności niestworzona, tak? Kto ciebie rozpozna, ten już niczego innego kochać nie może. I się tak bardzo wzruszyłam, bo przypomniało mi się, jak ostatni raz słyszałam tą piosenkę, mając 15 lat, 14-15 lat, kiedy właśnie jeździłyśmy z tymi dziewczynami, które wiązały swoją przyszłość z zakonem. I tam właśnie pierwszy raz tą piosenkę usłyszałam, śpiewałam i teraz ponownie. I tak mi się wszystko przypomniało. Już ostatnio powiedziałam, że życie z Bogiem to jest jedna wielka, niekończąca się co? Przygoda, przygoda. Bo Pan Bóg codziennie zaskakuje, codziennie, codziennie. Wystarczy się na Niego otworzyć i działa. I działa z mocą i z miłością.
I jak dzisiaj jeszcze zapytałam, czy jest jakieś takie słowo na dzień dzisiejszy, które może, nie wiem, komuś się przyda. Pewnie mi się przyda. Otworzyłam sobie Biblię, bo ja tak robię, że otwieram na chybił trafił. I tutaj takie słowo. I stanie się, że na wielkie ciało ducha mego wyleję. Synowie wasi i córki będą prorokować, a wasi starcy będą śnić po nocach. Młodzieńcy zaś będą miewali widzenia. Na niewolnice i niewolników też ducha ześlę w dni owe. I czynił będę przedziwne znaki na niebie, a także na ziemi. I krew, i ogień, i słupy z dymu. Słońce najczystsze w ciemność się zmieni, a księżyc cały krwią zajdzie, zanim jeszcze dzień pański nadejdzie. Dzień bardzo wielki i straszny. I stanie się, że ocaleje, kto wezwie pańskiego imienia. Zbawienie zaś na górze Syjon i w Jerozolimie będzie, tak jak to Pan powiedział. Ten, kogo Pan powoła, będzie ocalony. To są słowa z Księgi Joela, rozdział 3, wersety od 1 do 5. Zapowiedź nadchodzącego zbawienia. Akurat na takim fragmencie, nie wiem, Słowo Boże mi się otworzyło. Może tak miało być. Wierzę, że tak. No i to tyle. Miłego wieczoru życzę wszystkim. Pa, pa!